Słuchaj, Karol, ja jestem prawnikiem, ty jesteś inżynierem, natomiast jest taki fragment usług naszej firmy Pewny Lokal, gdzie nasze kompetencje się troszeczkę według mnie pokrywają i to jest moment kontroli standardu wykończenia. Standard wykończenia to jest taki dokument załączany obowiązkowo przez dewelopera do umowy deweloperskiej, gdzie deweloper powinien dość precyzyjnie sformułować, jakie elementy techniczne danego mieszkania zobowiązuje się wykonać, no bo kupując mieszkanie od dewelopera, no siłą rzeczy mieszkanie jeszcze nie jest gotowe, kupujemy na jakimś tam etapie inwestycji, no musimy wiedzieć, czego oczekiwać. I teraz o ile ja jako prawnik wiem, że to musi być załącznik do umowy deweloperskiej, bo ustawa tego wymaga, to ja naprawdę nie mam zielonego pojęcia, jak ktoś do mnie przychodzi i się pyta, no, czy ten stan deweloperski, który mi deweloper obiecał, to jest taki lepszy stan, gorszy stan, czy tam niektóre rozwiązania techniczne są fuszerką, czy to są dobre jakościowo rozwiązania. Jak ty byś powiedział, na co należy zwrócić uwagę, przeglądając taki standard techniczny?
Mhm. Tak, tak jak wspomniałeś, standard wykończenia jest dokumentem szczególnie istotnym również w naszej.
Standard wykończenia, nie? Bo to nie jest standard techniczny, tylko standard wykończenia.
Standard wykończenia jest to część prospektu informacyjnego, który zawsze musi stanowić załącznik do umowy deweloperskiej. Jest to istotne z punktu widzenia tego, że to jest tak naprawdę dokument, w którym deweloper określił, co będzie stanowić wyposażenie tego mieszkania, które odbieramy. W związku z czym każdorazowo się na nim podpieramy i każdorazowo korzystamy z niego w trakcie wykonywania takiej kontroli. Standard wykończenia z punktu widzenia wartości takiej inwestycji również jest istotny i to jest element, który warto zweryfikować bezpośrednio przed podjęciem decyzji o zakupie takiej nieruchomości, ze względu na to, że są pewne zawiłości i różnice wynikające ze standardu wykończenia, które mogą wiązać się z koniecznością poniesienia dodatkowych kosztów, które będą stanowiły tą całą sumę składową wykończenia tej inwestycji do...
Czyli co? Czyli kupujemy niby stan deweloperski u jednego i u drugiego dewelopera, ale u jednego ten stan deweloperski oznacza tak naprawdę brak jeszcze pewnych elementów technicznych, które u tego drugiego już są, tak?
Tak, stan
I co to mogą być za elementy?
deweloperski jest pojęciem umownym, względnym. Nie jest to nigdzie określone, jakie elementy wyposażenia będą wchodziły w skład tego standardu wykończenia. U jednego dewelopera w standard wykończenia mogą na przykład wchodzić parapety wewnętrzne, u innego dewelopera takich parapetów może nie być. Mogą to być oprawy oświetleniowe, czy mogą to być
Gniazdka? Czy raczej z instalacją nie ma problemu i to zawsze jest...
tak, mogą to być oprawy punktów elektrycznych, takie jak włączniki czy gniazdka.
Dobrze, to powiedzieliśmy sobie, że te stany deweloperskie jeden od drugiego się mogą różnić. Różnie to może być w standardach wykończenia, ale już przechodząc do konkretów, no to czym na przykład się może różnić jeden standard od drugiego w zakresie no chociażby takiej stolarki?
No, stolarka zarówno okienna, jak i drzwiowa może różnić się przede wszystkim parametrami. W przypadku stolarki okiennej mówimy tutaj o współczynnikach i parametrach przenikalności cieplnej, które mogą być korzystniejsze lub mniej korzystne. Natomiast w przypadku stolarki drzwiowej mówimy w tym przypadku chociażby o certyfikaty świadczące o odporności takich drzwi na włamania.
Włamanie. Okej, czyli możemy mieć bardziej antywłamaniowe drzwi, mniej antywłamaniowe, może mieć okna, które nam bardziej przepuszczają ciepło, mniej przepuszczają.
Możemy, dokładnie.
Są jakieś konkretne, rozumiem, cyferki, które mówią, charakteryzują te okna, tak?
Zgadza się. Mówimy tutaj o współczynniku przenikalności cieplnej U, który jest określony jako pewien współczynnik minimalny, który w chwili obecnej wynosi 1,1 W na metr kwadrat Kelvin.
Okej, ale powyżej mogą być jakby różne...
Natomiast niektórzy deweloperzy oferują w standardzie okna o współczynnikach poniżej nawet 0,9 W na metr kwadrat Kelvin, czyli
A, czyli tak naprawdę poniżej dopuszczalnych czy zalecanych norm, tak?
powyżej współczynniki im mniejszy w przypadku współczynnika przenikalności cieplnej, tym świadczy o większej izolacyjności termicznej.
Powyżej. A, o! Tym lepsze. Rozumiem. A tynki? Jak to jest z tynkami? Bo to chyba też mogą być różne rodzaje, nie? Tynków.
Tak, jak najbardziej. No, należy zwrócić również uwagę na tynki. Mogą być zastosowane różnej klasy, mogą być zastosowane różne rozwiązania materiałowe. Wciąż natrafiamy w Polsce na inwestycje, w których stosowane są tynki cementowo-wapienne. To są tynki, które dobrze sprawdzają się w pomieszczeniach, w których będzie kładziona glazura, będą przykryte płytkami, bo cechują się dobrą przyczepnością i przenikalnością chociażby pary wodnej. Natomiast no, takie tynki w pomieszczeniach mieszkalnych będą wiązać się z koniecznością bardzo długotrwałej, czasochłonnej obróbki, wykonania dodatkowych warstw wygładzających, które tak.
Czy lepsze są pewno jakieś inne, tak? Niż cementowo-wapienne?
No, najlepsze są tynki gipsowe.
Mm.
Powoli staje się to standardem w
A one też mają klasy chyba, tak? Te gipsowe? Czy?
klasy. Istnieje faktycznie podział na klasy tynków gipsowych, natomiast jest to terminologia, którą posługiwała się stara, nieobowiązująca już norma. Jest faktycznie, możemy się spotkać z tynkami, które są określone kategoriami i w tym przypadku im wyższa kategoria od pierwszej do czwartej, tym tynk będzie cechował się większą dokładnością i ten margines niedokładności w tym przypadku jest mniejszy.
Dokładnie znaczy porowatości, tak? Będzie mniej porowaty jakby, czy to nie o to chodzi?
Również wiąże się to bezpośrednio z tym kształtem zewnętrznym, natomiast od kategorii są uzależnione również odchyłki od płaszczyzny i kątów prostych chociażby.
Okej. Dobra, słuchaj, no to tyle jako taki trochę Taka trochę zachęta. Zachęta do czego? No do tego, że oczywiście my mamy taką usługę, gdzie możemy powiedzieć nabywcy mieszkania od dewelopera, na ile ten standard wykończenia mieszkania, na ile ten stan deweloperski jest lepszy, gorszy niż średnio rynkowo i co tam potencjalnie można uzupełnić, nie? Bo to o tym jeszcze nie powiedzieliśmy, natomiast niekiedy może być tak, że po prostu nie ma czegoś w standardzie wykończenia, a wypadałoby to uwzględnić, no bo jeśli nie wiemy na przykład, jakiego rodzaju są tynki, no to fajnie to wiedzieć i wpisać to w standard wykończenia, żeby było wiadomo, czego od dewelopera możemy oczekiwać, nie?
Jest to dokładnie, no jest to podstawa do jakichkolwiek później roszczeń.
Roszczeń. Tak, no bo jeśli mamy niekompletny standard, no to co z tego, że pójdziemy na odbiór i okaże się, że tynki są gipsowo, cementowo-wapienne, tak? I nie mamy jakby podstawy, żeby powiedzieć, że miały być inne, no bo nie było tego w standardzie, więc to też jakby raz to jest jakby stwierdzenie, czy to jest zgodne, czy jest lepszy niż gorszy niż średnia rynkowa taki standard, ale też no, stwierdzenie, czy on jest kompletny, nie? To też jest istotne. Zachęcamy do kontaktu.